Szanowni Państwo, dzisiejsze liczby podane przez Ministerstwo Zdrowia szokują. W Polsce dzisiaj zanotowano 24 600 przypadków nowych COVID-a i prawie 500 zgonów. Szokują te liczby również dlatego, że można je łatwo porównać z innymi krajami Unii Europejskiej, które miały podobny dostęp do szczepionki i do tych samych szczepionek jak my. Myślę tutaj o Hiszpanii, która jest najbardziej ludnościowo podobna, w której jest 40 parę milionów ludzi, gdzie zanotowano wczoraj 4000 przypadków i 29 zgonów. Czyli 6 razy mniej przypadków, 15 razy mniej zgonów. Francja, która liczy 67 milionów ludzi, czyli dwa razy więcej niż my, miała 19 tysięcy przypadków, ale tylko 47 zgonów. Włochy przy 60 milionach ludzi 7600 przypadków, czyli 3 razy mniej niż my i tylko 50 zgonów. Co jest przyczyną, proszę Państwa, tego, że każdego dnia w tej chwili będzie umierało małe miasteczko czy duża wieś? Przyczyną są rządy Prawa i Sprawiedliwości. I to, że te rządy kierują się przede wszystkim sondażami i obawą o utratę popularności, która w ich przypadku wiąże się z tym, że będą odpowiadać za swoje złodziejstwa i marnotrawstwa. I ta obawa jest silniejsza niż poczucie odpowiedzialności i wyrzuty sumienia z tego powodu, że nie robią nic, aby zapobiec masowemu wymieraniu Polaków. Rząd jest szantażowany w pewien sposób przez Konfederację, która od miesięcy sytuuje się jako partia tych, którzy się nie chcą szczepić. I zyskuje w każdej sytuacji, w której rząd próbuje wprowadzać jakieś restrykcje, które by miały zachęcić obywateli do szczepienia bądź też do noszenia maseczek czy innych środków przeciwko epidemii. Ta mała partyjka szantażuje z prawej strony w ten sposób PiS, a rząd nie ma na tyle odwagi i nie ma na tyle poczucia przyzwoitości, żeby nie przejmując się małą, w gruncie rzeczy marginalną partyjką, prowadzić uczciwą politykę wobec Polaków. Jaka byłaby uczciwa polityka? Proszę Państwa, co by dzisiaj powinien powiedzieć premier?
Przede wszystkim powinien podać te liczby, które tutaj Państwu podałem i powiedzieć tak. Wiemy już prawie wszystko o skutkach szczepionki, tych średnioterminowych. Wiemy, że szczepionki nie przeciwdziałają nowym zakażeniom, a przynajmniej nie przeciwdziałają znaczącej liczbie nowym zakażeniom. Wiemy jednak, że szczepionki zapobiegają w sposób bardzo skuteczny ciężkiemu przebiegowi choroby COVID. Oczywiście zdarzają się przypadki, w których pomimo zaszczepienia ktoś umiera, ale w kontekście liczb, statystyki się nie oszuka. Te liczby, które Państwu podałem na początku, są prawdziwe, weryfikowalne, każdego dnia są podobne. Mamy podobną strukturę społeczną i podobną ekspozycję na wirusa. I podobną pogodę, podobny czas. Co jest przyczyną tego, że w Hiszpanii mamy 29 zgonów, a w Polsce 15 razy więcej? No to, że większość przypadków w Hiszpanii przechodzi COVID-a po zaszczepieniu. A w Polsce większość przechodzi, tych, którzy chorują ciężko, przechodzi bez zaszczepienia. Moja przyjaciółka, która jest dyrektorem jednej z największych klinik zajmujących się COVID-em, zapytana przeze mnie, ile osób na intensywnej terapii i w intensywnym leczeniu jest po zaszczepieniu, powiedziała, że jedna. I to też z ciężkimi innymi chorobami, a na dodatek nie jest to tak wcale pewne, czy nie została tutaj w jakiś sposób administracja sanepidu oszukana, bo wiemy, że też są takie przypadki, w których ktoś kupował po prostu fałszywe zaświadczenie o zaszczepieniu. Na 100 jest jedna. I proszę Państwa, to są fakty. Z faktami się nie dyskutuje. Ja rozumiem stanowisko ludzi jeszcze rok temu, kiedy szczepionki wchodziły, nie było do końca pewne, jaki będzie rezultat. Nie było pewne, czy zostaną ostatecznie zatwierdzone. One zostały ostatecznie zatwierdzone przez europejskie i amerykańskie urzędy do spraw rejestracji leków. Nie są już eksperymentalnymi produktami. Na początku były. I ludzie w takich sytuacjach mieli prawo się obawiać. Ale teraz? Teraz, żeby się upierać, że szczepionka nie działa, to trzeba po prostu napluć na fakty, napluć na liczby. Po prostu twierdzić, że Ziemia jest płaska i koniec. Taka może być tylko intelektualna możliwość. Więc skoro jako świadomi obywatele mamy wiedzę, że szczepionka działa, to musimy przyjąć, że wprowadzenie przez rząd pewnych restrykcji w zakresie osób, które są nieszczepione, jest usprawiedliwione moralnie, politycznie i jest po prostu konieczne. We wszystkich krajach Europy, które mają tak niską liczbę zgonów, wprowadzono pewną zasadniczą zasadę. Jeżeli ktoś nie chce się szczepić, niech robi test co 48 godzin. I tak w Polsce powinien rząd zrobić. Wprowadzić kilkudniowy lockdown. Z tego powodu, proszę Państwa, że my jesteśmy w znacznie gorszej sytuacji niż wszystkie kraje europejskie. Za chwilę będzie umierać 1000 osób dziennie. Za chwilę nie będzie miał kto leczyć. Szpitale zostaną przepełnione. System po prostu pęknie. Trzeba natychmiast wprowadzić kilkudniowy lockdown, po czym wprowadzić zasadę, że kto nie jest zaszczepiony, ten musi robić test co 48 godzin czy co 72 godziny. Tak jest w całej Europie i my powinniśmy tego wymagać. Mamy ku temu prawo, bo osoby niezaszczepione to nie jest tylko kwestia, że w większym stopniu zarażają i dłużej zarażają, dlatego że choroba osoby zaszczepionej zwykle statystycznie trwa 3 razy krócej niż osoby niezaszczepionej. Ale jeżeli przyjmiemy, że osoby niezaszczepione chorują, jeżeli zdarzy się taki przypadek, że osoby niezaszczepione chorują, to przecież zajmują miejsca w szpitalach tym osobom, które nie mogły się zaszczepić z jakichś powodów, dzieciom, osobom z problemami systemu odpornościowego. Też są takie osoby. I tym, którzy się zaszczepiły, a pomimo to trafiają do szpitala. W związku z czym, jeżeli ktoś się nie zaszczepi, to jest moralnie odpowiedzialny za to, że w sytuacji, w której zachoruje i znajdzie się w szpitalu, ktoś inny w karetce, czekając na to miejsce, może umrzeć. I ten powód powoduje, że możemy wprowadzić pewnego rodzaju restrykcje, pewnego rodzaju sankcje, które są stosowane we wszystkich krajach Europy. Wydaje się, że bez tego po prostu nie ruszymy dalej i Polska będzie po prostu się wyludniać. Najzwyczajniej w świecie 1000 osób dziennie, jeżeli umiera z powodu jednej choroby, to znowu może się okazać, że po roku ubędzie nam 500 000 obywateli. I to mówię również odnośnie konsekwencji chorób innych, które nie są leczone z tego powodu, że są leczone tylko i wyłącznie przypadki COVID-a, bo szpitale są po prostu przepełnione, są Cały system po prostu jest zawalony. I to też jest kwestia odpowiedzialności tych osób niezaszczepionych. Jeżeli ktoś się nie szczepi i zachoruje, to może doprowadzić do sytuacji, w której inna osoba, która niekoniecznie ma COVID, ale ma jakąś inną chorobę, nie będzie leczona w szpitalu, bo miejsca są pełne, bo jest system zawalony. To jest brak solidarności, to jest brak odpowiedzialności społecznej, to jest brak, można powiedzieć, miłości do bliźniego, bo taka jest ostateczna tego wersja. To jest brak, jeżeli ktoś jest chrześcijaninem, chrześcijańskiej miłości do bliźniego. I oczywiście, że zdarzają się przypadki, że ktoś, bardzo rzadkie, że ktoś ma jakieś problemy zdrowotne po szczepieniu. Zawsze tak było. We wszystkich szczepieniach są jakiś procent, ułamek jest, który choruje ciężej po takim szczepieniu. Ale osoba odpowiedzialna bierze na siebie ryzyko właśnie z tego powodu, że jest odpowiedzialna wobec innych. I to ryzyko i tak jest mniejsze niż, znacznie mniejsze niż to, że zakazi się COVID-em i umrze. W związku z czym racjonalny wybór może być tylko jeden. Przestańmy po prostu owijać w bawełnę. Przestańmy się, można powiedzieć, cackać z tymi, którzy się nie chcą szczepić, bo mają taki kaprys. Trzeba powiedzieć jasno, że taka osoba po prostu jest współodpowiedzialna za konsekwencje tego, co się dzieje. A oczywiście największą odpowiedzialność ma rząd, który po prostu tego prawdy ludziom nie powie w oczy. Bo gdyby te słowa, które przed chwilą powiedziałem, wypowiedział pan premier Morawiecki, to by spadło PiS-owi 3 punkty i zyskałaby Konfederacja. No z punktu widzenia obywateli to byłaby tragedia, tak? Nie byłaby żadnej tragedii. Tragedią jest to, że codziennie setki rodzin urządzają pogrzeby covidowe. To jest tragedią, panie premierze, a nie to, że pan straci parę procent. Ja wiem, czytając maile Dworczyka, że pan się wyłącznie kieruje z PR-ową pozycją rządu. Ale tu chodzi o życie ludzi. Tu chodzi o życie setek ludzi, a za chwilę tysięcy ludzi. I brak powiedzenia ludziom prawdy w oczy, nawet jeżeli ta prawda jest niepopularna, nawet jeżeli każdy z nas ma wśród znajomych, rodziny takie osoby, które nie chcą się szczepić i które nie wierzą w szczepienie. To powiedzenie tej prawdy jest pana obowiązkiem. I tak samo pana prezydenta. I wszelkie wymówki tutaj nie mają żadnego znaczenia, bo chodzi o życie ludzi. I apeluję do rządu, apeluję do ministra zdrowia, który przecież będzie odpowiadał za to. Panie ministrze, czy pan myśli, że to przejdzie panu bezkarnie? To, że pan nic nie robi w tej chwili? Jeżeli pan nie może, to niech się pan poda do dymisji. Niech pan powie, że pan coś chciał robić. A jeżeli nie, to pan za to odpowiada.
No przecież kiedyś porówna ktoś te liczby w Hiszpanii i w Polsce. Kiedyś zrobi tą prostą statystykę i zapyta, dlaczego, panie ministrze, pan nie wprowadził tych zasad, które działały w Europie Zachodniej. Dlaczego? Pan powie, a bo baliśmy się Konfederacji, bo nam zabierze 3 punkty i wówczas pójdziemy siedzieć. Bo taka jest wasza filozofia i taka jest wasza obawa. I to jest przyczyna tego, dla której nie chcecie tego zrobić. Myślę, proszę państwa, że powinniśmy wywierać nacisk i zacząć mówić prawdę. Bo jeszcze rok temu można było mieć wątpliwości i czekaliśmy na te dane. Teraz nie ma już żadnej wątpliwości. Są pewne wątpliwości co do funkcjonowania ochronnego szczepionki, co do zakażeń. Są pewne wątpliwości co do skuteczności, jest mniejsza skuteczność niż innych szczepionek AstraZeneca. Dlatego na przykład nauczyciele powinni być natychmiast obowiązkowo kierowani na szczepienia innymi szczepionkami. Natychmiast, bo nauczyciele zarażeni to mamy za chwilę dziesiątki uczniów i dziesiątki rodzin. Dzisiaj COVID się przenosi głównie przez szkoły, bo nauczyciele utracili tą ochronę przed pół roku, którą mieli dzięki AstraZenece i po prostu zarażają dzieci. I każdy może mieć z tym problem. I nikt o tym nie mówi. Zajmujecie się po prostu detalami. Zajmujecie się rzeczami trzeciorzędnymi w sytuacji, w których każdego dnia z powodu waszego strachu przed utratą poparcia, z powodu waszego marnowania czasu, z powodu waszej obawy i jakiegoś takiego nieróbstwa, kilkaset rodzin organizuje pogrzeby covidowe. To jest zbrodnia. I apeluję jeszcze raz, abyście się wycofali z tego swojego nieróbstwa. Weźcie się do roboty.